Co konie mają wspólnego z Istebną, z Beskidami? No, okazuje się, że bardzo dużo. Tradycje używania czy korzystania z siły koni w naszych trudnych górskich warunkach, chociażby do zrywki drewna, ale również przy pracach polowych. Jest to pewne oddanie, nie wiem, szacunku, można powiedzieć, zarówno furmanom, którzy pracują w trudnych górskich warunkach, ale chyba przede wszystkim tym koniom z Beskidów, jeśli można tak powiedzieć, które no naprawdę są zwierzęciami pełnymi siły, mocy i które trzeba po prostu szanować i tutaj polepszać ich warunki.
Od 20 lat tu ci furmani z tymi swoimi koniami się siłują i pokazują, co tak naprawdę te konie umią robić, bo u nas jest trudno, są warunki, konie są, że tak powiem, wyćwiczone do ciężkich robót, ale też właśnie tu dzisiaj dla tej przyjemności pokazać, jako jest też ta relacja tego furmana z tym koniem. Też mamy, żeby tego nie ciągnąć do nocy, to już dwie konkurencje będą, czyli slalom i potem siła uciągu, czyli tych ciągnięcie tych kuloci, tak podstawowo można powiedzieć.
Więc myślę, że nie ma tutaj nic nowego. Staraliśmy się nic nie utrudniać, nie komplikować.
Podczas Zawodów Furmanów w Istebnej zawodnicy swoją determinacją, odwagą i siłą udowadniają, jaka cenna jest zażyłość człowieka łącząca ich ze zwierzęciem i szczególnie wdzięczna wtedy, kiedy udaje się dobrze wykonywać potrzebną pracę, często w trudnych warunkach górskich. Dzisiaj praca końmi to nie zacofanie i prymitywizm, lecz najważniejsza ranga w rolnictwie, najwyższa półka w produkcji ekologicznej żywności, to wyróżnienie, które posiadają nieliczni i w takich gospodarstwach warto zaopatrzyć się w naturalną żywność.